Urządzenie firmy Eufoton, włoskiej firmy Eufoton, było obecne na rynku od kilku lat, natomiast technologia, którą dzisiaj promujemy, technologia Endolift, jest tak naprawdę bardzo świeżą technologią.
Endolift to jest metoda niechirurgicznego liftingu twarzy, polegająca na nieinwazyjnym wprowadzeniu fibry pod skórę i za jej pomocą liftingu i usunięcia wiotkości powłok skóry, jak również usuwania tkanki tłuszczowej. Zabieg jest zabiegiem mało inwazyjnym, cieniutką fibrą, zazwyczaj trzysta czterysta mikronów. Przeprowadzamy ten zabieg, wprowadzając ją pod skórę i rozgrzewając w odpowiedni sposób tkanki, usuwamy wiotkość i napinamy skórę zarówno twarzy, jak i ciała, równocześnie usuwając tkankę tłuszczową podskórną.
Unikalność tej technologii polega na tym, że bardzo cienki światłowód, włókno światłowodowe o grubości trzystu mikrometrów wprowadzamy śródskórnie i przez to niewielką energią działamy na włókna kolagenowe, powodując ich odbudowę, a jednocześnie możemy działać również na tkankę tłuszczową, powodując likwidację takich obszarów jak chomiczki, podwójny podbródek, na co pacjentki i pacjenci coraz częściej narzekają.
Na tym przede wszystkim mi zależało, na podniesieniu moich chomiczków. <laughs> Tak naprawdę dzięki chłodzeniu nie czułam praktycznie, praktycznie nic, słyszałam tylko lekkie trzaski, zabieg jest praktycznie bezbolesny.
It's perfect, just perfect. And I guess it won't be long until everyone else can see. It's perfect, so perfect. Have you ever seen anything so? Have you ever seen anything so perfectly?
Zabieg jest dedykowany szczególnie dwóm grupom pacjentów. Z jednej strony pacjentom z wiotkością skóry, gdzie chcemy w szybki sposób uzyskać bardzo efektywne i bardzo skuteczne napięcie skóry, a drugą grupą pacjentów jest grupa z nadmiarową tkanką tłuszczową, u których chcemy usunąć tkankę tłuszczową, a następnie napiąć tą skórę i uzyskać bardzo ładny lift w zakresie danego rejonu ciała.
Zabiegi na, na twarzy dają szybsze rezultaty, ponieważ stosujemy tam niższe energie, natomiast zabiegi w zakresie ciała wymagają dłuższego czasu rekonwalescencji, ale zabiegi są bardziej trwałe i bardziej widoczne po dłuższym czasie. Efekty zabiegu widoczne są w kilku etapach. W ciągu pierwszych dwóch tygodni mamy pierw efekt lipolizy laserowej i usunięcia tkanki tłuszczowej, następnie napięcie i likwidacja wiotkości skóry następuje sukcesywnie do dwunastu tygodni. Endolift stosujemy na twarz. Możemy stosować na każdą część twarzy, powieki górne, dolne, dolną część twarzy, podbródek, szyję, jak również doskonale spełnia swoje zadanie na ciele, czyli w rejonie brzucha, boczków, na udach. Doskonale nim również możemy usuwać celulit, wiotkość powłok brzusznych. Zabieg LightScan jest zabiegiem wspomagającym do zabiegu Endolift. Laser LightScan jest laserem frakcyjnym, nieablacyjnym. Dzięki niemu napinamy skórę i tkankę podskórną, a również regenerujemy i biostymulujemy całą skórę.